Dobieranie się w pary. Oczywiście, jak wiemy, wszyscy dobieramy się w pary, żeby dopełnić duchowego połączenia, duchowego kontraktu dusz między sobą, żeby przerobić swoje karmiczne lekcje. A że przynajmniej wszyscy to robimy, z tego co mi wiadomo, ale nie wszyscy mają tego świadomość. Tak w pełni. Ja mogę ze swojego doświadczenia, ze swojego doświadczenia w pracy z ludźmi, co zresztą jest na, opisane na opisie obok tego filmu, dosyć wyraźnie, <laughs> co robię, jakie mam doświadczenie i dlaczego to robię. I co ty możesz z tego zyskać. Poza tym jeszcze więcej masz w opisie filmu, klikasz trzy kropki i więcej, tam wyjeżdża ci opis na telefon i tam masz moją stronę, wszystko po kolei. Ale do czego zmierzam? Jeżeli jest chociaż jedna rzecz w łóżku, którą ty lubisz, a ona nie lubi, którą albo robi coś, co cię wkurza, to z tego, co mi wiadomo i z tego, jak rozmawiam z ludźmi też swo- swoich osobistych doświadczeń, to jest jak kropla, która drąży skałę. I ta skała w pewnym momencie rypnie na pół i albo to jest jak mała dziurka w tamie, na którą napiera woda. I ta frustracja wcześniej czy później będzie narastać. Oczywiście są sytuacje takie, gdzie ludzie nie mogą spełniać swoich seksualnych fantazji, ale na podstawie wyższych uczuć czy potrzeb wyższych uczuć decydują się być ze sobą, o siebie dbać. Nie o to tu chodzi. Mówię o sytuacji, kiedy się poznajecie, kiedy jesteście na początku, na tej, na tej fazie początkowej. Jeżeli już jest coś, że na przykład ona nie robi loda, tak? Bo ona nie chce. Albo y, kobieta chce, abyś ty, nie wiem, ją wylizał tu i ówdzie. Boże, ten polski język jest taki niepraktyczny. Jest taki albo niepraktyczny w tych kwestiach. Dalej, te potrzeby nie są spełnione, będzie ciężko. Będzie ciężko to ze sobą połączyć. Naprawdę, będzie bardzo ciężko to ze sobą połączyć i ciężko, żeby taki związek przetrwał. Ja pod tym względem nie uznaję już żadnych kompromisów. Żadnych, bo możesz mieć wspaniałe połączenie, tematy, kurwa, wizję przyszłości, kurwa, wizję wychowania dzieci, zasady, wartości. Jako męż-, jakoś kobiety chyba jakoś tak chyba, jakoś wydaje mi się, że są mniej odporne na znoszenie takich udręk i one są teraz, biorąc pod uwagę te czasy, bardziej pchane w realizację swoich potrzeb i jest to oczywiste, że jak ona nie ma orgazmu, to ty jesteś pipa. Eee, I jest bardzo promowane to, żeby kobiety realizowały swoje potrzeby seksualne i ja jestem oczywiście jak najbardziej za tym, żeby każdy człowiek, bez względu na to, którą z sześćdziesięciu ośmiu płci jest, realizował swoje fantazje, potrzeby i spełniał się też w tej dziedzinie życia za obopólną zgodą odpowiednich wiekowo i świadomych tego, co robią ludzi. Nie mam nic przeciwko temu. Ale taka rada dla facetów. Jeżeli ty godzisz się na coś, to możesz sobie tłumaczyć, albo ona będzie dobrą matką, albo ona ma, ona tak samo jak ja maluje figurki z Warhammera, tak samo jak ja czytam mangę, mam te same zainteresowania, no to już w ogóle się zastanawiam, czy ty potrzebujesz kobiety do związku, czy szukasz koleżanki do pomieszkania z opcją bzykania. Czy szukasz, nie wiem, substytutu siostry. No bo jeżeli chcesz wejść w związek, no to jako mężczyzny będzie wymagać, będzie to wymagać od ciebie przyjęcia roli kogoś, kto nadaje kierunek tej rodzinie. A jeżeli ty jesteś w związku i straciłeś tą pozycję lidera, to nie odzyskasz jej na zasadzie takiej, że och, to ja teraz będę romantyczny, to ja teraz będę spełniał jej potrzeby, to ja wynajmę opiekunkę do dzieci i w ogóle weź, zrobimy sobie randkę i ona teraz mi da. No nie. No nie do końca. Ponieważ mężczyzna penetruje rzeczywistość, kobieta się na nią otwiera. Mężczyzna wypełnia, kobieta jest wypełniana. W tych układach heteroseksualnych. Nawet w związkach homoseksualnych, jeżeli są dwie kobiety, to z tego, co mi wiadomo, na podstawie wiedzy, którą posiadam, to któraś przyjmuje rolę bardziej męską. Aczkolwiek mogę się mylić, niech tam osoby homoseksualne tam się nie biorą tego do siebie, bo ja nie jestem specem w dziedzinie seksuologii niebinarnych osób. Mogę się pomylić. Sorry. No hard feelings, nothing personal, żeby nikt się nie czuł obrażony. Tak samo tutaj. Jeżeli ona nie czuje do ciebie szacunku, to nie poczuje go bardziej tym, że ty się podliżesz. To nie tak działa. Kobieta ceni sobie moc, siłę, bez, poczucie bezpieczeństwa. Ona ma się, ona ma się, ona ma rozłożyć przed tobą nogi. Ona ma się wypiąć w twoją stronę. Ona ma ci cał, ona ma ci ufać. A żeby ci ufać, musisz być mocny. Jak masz hamulce w samochodzie i masz, to ufasz tam, gdzie są sprawne klocki, Odpowiednie tarcze, aż w ogóle, żeby były większe tarcze? Czy bardziej takich hamulcom ufasz? Dostosowanym do warunków atmosferycznych? Czy ufasz takim starym hamulcom, słabym hamulcom, ze słabymi klockami? I tu jest podobnie. I ty tego nie osiągniesz przymilaniu się. Ponieważ zobacz, przykładów nie trzeba wiele szukać. Czy jak oglądasz film, gdzie jakiś szef mafii porywa dziewczynę, czy on tam kurwa mówi, dobrze, to ja ci teraz zrobię masaż stóp, później, później zrobię ci kakałko, a później, później, kochana, opowiesz mi co u ciebie? No nie, tylko tam wiesz, za włosy, pod prysznic, kurwa, jazda, trzepanie, konkrety i się dzieje, są emocje. I budzi to szacunek. Bo kobieta, jeżeli ty jesteś słaby, jeżeli ty jesteś słaby i na przykład ty wiesz, że jesteś słaby, a mimo wszystko kobieta z tobą sypia, to nie zhakowałeś systemu. Prawdopodobnie to jest inwestycja z jej strony po to, żeby przejąć w jakiś sposób twoje zasoby, twój czas, twoją energię, u, yy, nie uzależnić cię od siebie. Bo jeżeli ty wiesz, że jesteś słaby, wiesz, że nie potrafisz podchodzić do dziewczyn, wiesz, że jesteś pokiereszowany psychicznie i nagle super dupcia atakuje cię, namiażdża, bombarduje cię ruchańskiem, że ty zaczynasz się zastanawiać, what the f- co się zmieniło? I co? I reszta tych kobiet nie dostrzegła tego, jak jesteś zajebisty, tylko nagle super laska, nie wiadomo skąd z kosmosu docenia to, jak jesteś kurwa fajny, a ty jesteś, a ty jesteś po prostu w resztkach, w rozsypce po jakimś tam ciężkim rozstaniu. Oczywiście te emocje to jest inny temat, ale załóżmy, wziąłeś to do siebie i przeżyłeś to bardzo i nagle potrafia się super dupa, która akceptuje to, że płacze ci na ramieniu, bo ty sobie nie poradziłeś z rzeczywistością i dodatkowo bombarduje cię super seksem? Kto ma w tym jakiś interes, tak naprawdę? Dlatego ja chcę, żeby ja promuję to, żebyś ty budował mocne związki. Stabilne związki, stabilne relacje. A żeby takie były, to trzeba y, skupić się na tym, żebyś ty był mocny. Trzeba skupić się na tym, żebyś ty nie potrzebował emocjonalnie kobiety do niczego. To nie znaczy, że masz się... Nie mylmy się. Nie mylmy pewnych pojęć. Ja nie mówię, że masz jej nie kochać. Ja nie mówię, że masz ją nie dbać.
Ale, jeż-, ale musisz być w stanie. Jeżeli zaczną, zaczną się problemy, zacznie się gwiazdorzenie, zacznie się sprawdzanie granicy, a związek to jest ciągłe sprawdzanie tej granicy, cały czas praktycznie, ponieważ ona musi się upewnić, czy to, co robisz, działa. Tak jak ty sprawdzasz różne rzeczy w samochodzie przed wyjazdem w dłuższą trasę, że jesteś rozsądny, to raczej tak robisz. Tak samo jak ty sprawdzasz wiele rzeczy. Zanim, zanim na przykład kupisz telefon czy laptopa, to sprawdzasz dużo rzeczy. Nie mówię już o bardziej, bardziej istotnych zakupach, a w kwestii relacji damsko-męskich, relacji z kobietą, z którą możliwe, że będziesz miał dzieci, spędzisz to, a hu, będę tylko dawała i było spokój. A nie ma żadnego researchu na temat tej osoby, nie ma żadnego sprawdzania, nie ma dopasowania się, nie ma okresu próbnego, nie ma zas-, nie ma niczego. Dopóki daje, jest pięknie. Tego czasem warto zrobić sobie taki rachunek sumienia i zastanowić się, czego ja tak naprawdę chcę, na co pozwoliłem, na co się zgodziłem. Bez obwiniania się, bez katowania się. Bo jeżeli ty godzisz się na seks z kobietą, który ci nie odpowiada, to robisz to tylko dlatego, że ona wie, przecież ona to wie, że ty robisz to tylko dlatego, że boisz się, że nie znajdziesz innej opcji. Wiesz dlaczego? Bo gdyby ona przyszła i powiedziała swoim koleżankom, że słuchaj, masz za małego i generalnie ona nie ma orgazmu, to ich radą, pierwszą radą będzie wywal go, znajdź sobie kochanka. Tyle, tam nie będzie. Słuchaj, może pójść do kliniki powiększania penisów. Może zastosuj e, tantryczny masaż. Może jakieś, może jakieś zastrzyki, może jakieś pompki. Tam tego nie będzie. To będzie od razu. Fu, następny, koniec. Do kosza, opróżnij kosz, szczapka, do widzenia. Tam nie ma pieprzenia się, tam nie ma, tam nie ma żartu, bo one wiedzą, ile mają czasu i mają go mniej niż myślisz. I ona, jeżeli ona jest niezadowolona z tego, jak ty jesteś w łóżku, co poza techniczną kwestią, na której wy się tak bardzo skupiacie, to jest jeszcze sfera psychiczna, którą też mogę ci pomóc podrasować, żebyś ty był w tym łóżku pewniejszy siebie i był w stanie tworzyć taką atmosferę wolności, akceptacji, bezpieczeństwa, że kobieta, kobieta pokaże ci wszystko, co potrafi. I zobaczy, że naprawdę da się paznokciami zedrzeć sufit, leżąc na łóżku. Eee, I Znaczy ona zedrze to paznokciami. I to jest do zrobienia. A jeżeli ty, ty się godzisz na coś, co ci nie pasuje, to ona to wie. Ona to wie. Ty to wiesz, ona to wie. I wcale to nie, nie świadczy, o Boże, on nie chce, żebym ja robiła loda, jaki to jest dobry chłopak, to jest szlachetny chłopak, chyba mu zrobię. Nie, dla niej po prostu to jest kolejny dowód na to, że jesteś beta. Wiesz dlaczego? Bo każdy normalny, heteroseksualny facet, który jest w takiej sytuacji, to by powiedział, słuchaj mała, no trudno, sprawdzimy, czy może twoja najlepsza przyjaciółka chce to robić, a ty nie. I ja nie mówię, że trzeba zmuszać, ja jestem przeciwko zmuszaniu kogokolwiek do czegokolwiek, ale że jest taka sytuacja, to uważam, że uczciwie jest po prostu sobie powiedzieć, no, że niestety w tej kwestii się nie dogadamy, bo z tego, co mi wiadomo, to zwykle to jest tak, że któraś osoba musi rezygnować ze swoich potrzeb, czasem rezygnują dwie, i po, po praca, po kredyt, bo dzieci, bo dom, bo to, bo tamto. I ta frustracja narasta. Aż w pewnym momencie ta frustracja wybucha i trzeba kleić całą historię dla wszystkich, dlaczego się rozstajemy, różnica charakterów, tak. Charakterologicznie nie dogadujemy się do siebie, bo ona nie chce zajmować się moimi jajami. No, tak to właśnie wygląda z mojej strony, więc nie ma sensu iść na kompromisy. Warto szukać osoby, z którym, z którymi też, warto znaleźć osobę, z którą właśnie też ta część łóżkowa, no bo po to się wiążesz z kobietą, bo jakbyś chciał mieć relację, w której sobie pogadasz, to przyjdź do mnie na mentoring, nie ma problemu. Ja ci, ja ci jeszcze pomogę pobzykać i nie będę zazdrosny, ale to wręcz będę cię nakłaniał, żebyś sobie znalazł fajną dziewczynę. No. Oczywiście o tym więcej pod tytułem filmu. Trzy kropki więcej, masz opis. No, to tyle. Nie ma co się poświęcać. To nie jest miłość. Pozdrawiam.